dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jaboatão dos Guararapes, Recife, Praia de Piedade, Brasil, Marcelo Rosa Santos i inni chętnie się bawili. Doppia w tamtym czasie bilo tu piacevole, tipo dla inizialov majatku, a madrosk brcmiala, piena di gente del posto che si godeva la giornata. To wciąż było ważne ostrzeżenie, była to inscenizacja gniazdowania obskurnego toro, co oznaczało, że śpiągże rano piene di segnali di pericolo. Pertanto, poche persone si avventuravano oltre le prime onde e i bambini venivano tenuti vicino alle pozze rocciose. Dołożyłem wszelkich starań, aby zapewnić bezpieczne środowisko. Marcelo był tam ze swoim przyjacielem, kochał swoją dziewczynę i dla zabawy miał lodówkę. Marcelo i jego przyjaciele zawsze cieszyli się wzajemnym partnerstwem między sobą a sobą po drugiej stronie. Avevano i loro frigoriferi pieni di bevande e prezecasca da condividere mentre si godevano il sole e la brezza marina. Nonostante l'avvertimento sugli squali, si sono filti al sicuro con la presenza dei bagnini e la consapevolezza generale dei pericoli. Wszystko jest zabawne, parlavano, nuotavano w strefie sicure, a jeśli lubisz kleszczowy klimat brazylijskiej posiadłości. To idealny prezent w śpiągi, zapewniający mnóstwo śmiechu i pamiątek z przyjaciółmi. Dzień rozpoczął się aktywnie na plaży, od zimnego piwa, cydru i pysznego jedzenia dostarczonego przez ulicznych sprzedawców. Wszyscy bawili się od pierwszej chwili, ciesząc się słońcem i morską bryzą. Do południa impreza już się rozkręciła, było więcej pustych butelek niż pełnych, a słońce było tak gorące, że większość ludzi wolała trzymać się z dala od wody, aby uniknąć oparzeń słonecznych. Rodziny z małymi dziećmi wróciły do domu, zostawiając plażę biesiadnikom. Tymczasem do wody zaczął zbliżać się ogromny, siedmiotonowy żarłacz byczy, zwabiony zapachem ciepłych ciał w wodzie. Choć było daleko, powoli się zbliżało, ale ludzie w wodzie nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Rekin dwukrotnie próbował zaatakować, ale ludziom udało się uciec do płytkiej wody. Wreszcie w południe w wodzie pozostało niewiele osób, a rekin zawiedziony wrócił do morza.
Rekin, wciąż głodny i rozczarowany, wycofał się do morza, pozostawiając po sobie silny zapach amoniaku u nielicznych pozostałych pływaków. Tymczasem na plaży ludzie zaczęli zauważać napięcie, które wisiało przez chwilę. Niektórzy komentowali szybkie usunięcie wody, inni po prostu nadal cieszyli się dniem, nieświadomi, że niebezpieczeństwo już minęło. Ratownicy, zawsze czujni, w dalszym ciągu monitorowali sytuację, upewniając się, że wszyscy są bezpieczni. W miarę upływu godzin coraz więcej ludzi zaczęło wracać do wody, aczkolwiek z zachowaniem ostrożności. Popołudnie minęło spokojnie na plaży, a plażowicze mogli cieszyć się resztą dnia bez większych incydentów. Tymczasem żarłacz byczy, wciąż szukając pożywienia, kontynuował swoją podróż przez ocean, zostawiając za sobą zatłoczoną plażę i pływaków nieświadomych niebezpieczeństwa, jakie ich czeka. Dzień rozpoczął się aktywnie na plaży, od zimnego piwa, cydru i pysznego jedzenia dostarczonego przez ulicznych sprzedawców. Wszyscy bawili się od pierwszej chwili, ciesząc się słońcem i morską bryzą. Do południa impreza już się rozkręciła, było więcej pustych butelek niż pełnych, a słońce było tak gorące, że większość ludzi wolała trzymać się z dala od wody, aby uniknąć oparzeń słonecznych. Rodziny z małymi dziećmi wróciły do domu, zostawiając plażę biesiadnikom. Tymczasem do wody zaczął zbliżać się ogromny, siedmiotonowy żarłacz byczy, zwabiony zapachem ciepłych ciał w wodzie. Choć było daleko, powoli się zbliżało, ale ludzie w wodzie nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa. Rekin dwukrotnie próbował zaatakować, ale ludziom udało się uciec do płytkiej wody. Wreszcie w południe w wodzie pozostało niewiele osób, a rekin zawiedziony wrócił do morza. Rekin, wciąż głodny i rozczarowany, wycofał się do morza, pozostawiając po sobie silny zapach amoniaku u nielicznych pozostałych pływaków. Tymczasem na plaży ludzie zaczęli zauważać napięcie, które wisiało przez chwilę. Niektórzy komentowali szybkie usunięcie wody, inni po prostu nadal cieszyli się dniem, nieświadomi, że niebezpieczeństwo już minęło. Ratownicy, zawsze czujni, w dalszym ciągu monitorowali sytuację, upewniając się, że wszyscy są bezpieczni. W miarę upływu godzin coraz więcej ludzi zaczęło wracać do wody, aczkolwiek z zachowaniem ostrożności. Popołudnie minęło spokojnie na plaży, a plażowicze mogli cieszyć się resztą dnia bez większych incydentów. W czasie rejsu byczy, wyruszając na pokład, swoją podróż przez ocean, pozostawiając za sobą zatłoczoną plażę i pływaków nieświadomych, które są ich cechami. Po pierwsze, nie ma o tym nic do powiedzenia, ale nic nie da się z tym zrobić. Kiedy trzeba było wydać z toalety, wiele odpływów nieco od brzegu i dyskretnie wypuszczonych do wody. Następnie, jeśli dotyczy to stosowania, dotyczy, że konsekwencje będą tym większe, im bliżej brzegu, gdzie woda jest płytsza.
Mimo to impreza na plaży nadal tętniła życiem. Grupa Marcelo, która jest już dostępna po raz pierwszy, znajdzie dla ciebie odpowiednie miejsce na przygotowanie się po raz pierwszy. Marcelo i jego przyjaciel Adamir prowadzili przyjaciela, który jest rozpowszechniony na temat powszechnej rozgrywki piłkarskiej, korzystając z twojego towarzystwa w ciepłym słońcu. Kiedy Marcelo i Adamir zagrali na żywo na motywie gry w piłkę nożną, pozostali plażowicze nadal cieszą się popularnością na plaży. Nie zapomnij słuchać muzyki, słuchaj muzyki, delektując się chłodnymi napojami i przekąskami od ulicznych. Swobodna atmosfera i pozytywna energia zgromadzona przez przywódcę świąteczną atmosferę. Zamiast tego, czy szukanie w wodzie w pobliżu sieci, czekając na wyszukiwanie, następuje. Krążył w milczeniu, podejrzany ruch w dzie. Jeśli chcesz usunąć wtyczkę z plaży, która znajduje się beztrosko, korzystanie z dnia z dostępem do rodziny i rodziny, nieświadomie nie czyhającego pod powierzchnią morza. Minęło popołudnie i słońce pojawiło się, malując niebo żywych odcieni pomarańczowych i różu, podczas gdy plażowicze nadal cieszą się zabawą na plaży. Podczas gdy młodsza publiczność rozmawiała o modzie i innych tematach, Marcelo i Adamir po wielu piwach postanowili się wysikać. Ruszyli w stronę fal, kontynuując ożywioną rozmowę, nie tracąc rytmu. Ratownik, zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, zostawił ich w spokoju, gdyż na płytkiej wodzie nie stanowili żadnego zagrożenia. Tymczasem niebezpieczeństwo zbliżało się i nikt nie był tego świadom. Gdyby nie mętna woda, ludzie mogliby zauważyć zbliżający się cień rekina. Jednak Adamir i Marcelo, nieświadomi niebezpieczeństwa, rozmawiali dalej, gdy stworzenie cicho zbliżyło się pod powierzchnię wody. Adamir i Marcelo, nieświadomi obecności żarłacza byczego, pozostali w wodzie, skupieni na rozmowie, jednocześnie dbając o jego potrzeby. Stworzenie całkowicie ukryte w mętnej wodzie zauważyło obecność dwóch mężczyzn. Powoli się zbliżał, a jego instynkt łowiecki zaostrzył się z powodu głodu. Tymczasem na plaży nadal panowała świąteczna atmosfera, a śmiech, muzyka i ożywione rozmowy wypełniały powietrze. Słońce zaczęło zachodzić na horyzoncie, tworząc na niebie kolorowy spektakl. Jednak pod spokojną powierzchnią wody dwóm nieprzytomnym mężczyznom groziło bezpośrednie niebezpieczeństwo. Zdesperowany Adamir próbował wstać i dotrzeć do bezpiecznej plaży, ale każdy ruch był walką z bólem i brakiem równowagi. Tymczasem Marcelo, zanurzony i oszołomiony atakiem, desperacko próbował uwolnić się z paszczy rekina. Noga obficie krwawiła i z trudem utrzymywał przytomność z powodu rozdzierającego bólu. Inni pływacy na plaży zaczęli zdawać sobie sprawę, co się dzieje, i wpadli w panikę.
Krzyki przerażenia rozbrzmiały echem, gdy niektórzy pobiegli w stronę wody, aby pomóc, podczas gdy inni uciekali, ratując życie. Ratownik zaalarmowany zamieszaniem zanurkował ze swoją deską ratunkową do wody, kierując się niezwłocznie w stronę miejsca ataku. Tymczasem rekin, sfrustrowany niemożnością sprowadzenia ofiary w głębiny, zaczął się wycofywać, ale wcześniej wyrządził straszliwe szkody obu mężczyznom. Los Marcelo i Adamira był teraz w rękach ratowników na plaży. Kiedy Marcelo wpadł z powrotem do wody, w końcu zdał sobie sprawę, że został ugryziony. Ostry ból w udzie i czerwona woda wokół niego były szokiem. Adamir próbował wyciągnąć go z wody, ale rekin wrócił, ponownie atakując Marcelo i odrywając mu prawą rękę. Adamir nie wahał się i chwycił Marcelo za lewe ramię, jak najszybciej ciągnąc go na brzeg. Woda wokół nich zaczerwieniła się od krwi. Marcelo stracił dużo krwi, ponieważ rekin przeciął mu tętnicę w nodze. Adamir walczył, by uratować przyjaciela, wyciągając go z wody tak szybko, jak tylko mógł, zanim było za późno. Adamir, zdesperowany, by ocalić Marcelo, nadal ciągnął go w bezpieczne miejsce na wybrzeżu. Woda wokół nich stawała się coraz bardziej czerwona, co wskazywało na powagę obrażeń Marcelo. Pomimo bólu i szoku Adamir nie poddał się, skupiając wszystkie siły na dotarciu na plażę. W końcu dotarli do brzegu, gdzie inni pływacy zebrali się, by pomóc. Adamir wyczerpany i ze łzami w oczach nie marnował czasu i zaczął wołać o pomoc. Niektórzy obecni pobiegli wzywać pomocy, inni pomogli wynieść Marcelo z wody. Tymczasem rekin zniknął w głębinach, pozostawiając za sobą ślad zniszczenia i terroru. Marcelo został poważnie ranny, ale jego życie wciąż było w rękach zespołu medycznego, który wkrótce przybył na miejsce, aby udzielić pierwszej pomocy. Adamir, wciąż w szoku, pozostał u boku przyjaciela, modląc się, aby przeżył to straszne przeżycie. Na piasku Marcelo już stracił przytomność. Atak rekina nastąpił tak szybko, że pływacy nawet nie zauważyli niebezpieczeństwa, dopóki Adamir nie wyciągnął z wody ciężko rannego Marcelo. Pomimo wysiłków, aby go uratować, Marcelo już nie żył, zanim przyjechała karetka. Po tragicznym wydarzeniu miejscowi mieszkańcy przez prawie rok unikali wody. Atak tak blisko plaży zaniepokoił wszystkich, zwłaszcza matki, które obawiały się o bezpieczeństwo swoich dzieci. Turyści również niechętnie wracali nad wodę, woląc cieszyć się słońcem i grillami na plaży, wspominając zaginionego przyjaciela. Rekiny stały się źródłem strachu i zmartwień dla wszystkich, którzy odwiedzali ten obszar, pozostawiając niezatarty ślad w społeczności i zmieniając sposób, w jaki ludzie postrzegali morze. Rekiny bycze są mało znane na ziemi.
Są potężnymi drapieżnikami i odgrywają ważną rolę w oceanach. Jednak jeśli chodzi o żarłacza byczego, znanego ze swojej agresywności, wyróżnia się on jako jeden z najbardziej nieprzewidywalnych i dzikich rekinów. Uważa się je za najbardziej agresywne w stosunku do ludzi, ponieważ często polują w pobliżu miejsc, w których pływają ludzie, takich jak tropikalne plaże. Pomimo tego, że są mniejsze od żarłaczy białych, żarłacze bycze są bardziej niebezpieczne ze względu na bliskość obszarów zamieszkałych przez ludzi. Mają inwazyjny i agresywny charakter, co zwiększa ryzyko, że spotkanie z nimi zakończy się śmiercią. Rekiny bycze mają zróżnicowaną dietę i nie boją się atakować większych ofiar, takich jak delfiny i żółwie morskie. Są aktywnymi drapieżnikami, polującymi zarówno w dzień, jak i w nocy. Pomimo złej reputacji rekiny, w tym żarłacze bycze, nie są bezmyślnymi maszynami do zabijania, jak często przedstawia się je w kulturze popularnej. Rekiny są na ogół nieśmiałymi zwierzętami morskimi i wolą trzymać się z daleka od ludzi, spędzając większość czasu na poszukiwaniu pożywienia w oceanie. Chociaż niektóre gatunki, takie jak żarłacz byczy, są bardziej agresywne, większość ataków na ludzi ma miejsce, gdy ludzie przechodzą obok rekinów lub w jakiś sposób przeszkadzają. Subskrybuj i zostaw wiadomość dla tej ofiary.